Hej, hej, witam was bardzo, bardzo serdecznie w kolejnym odcineczku z Turmoil, The Heat is On. Licytujemy i dzisiaj, moi drodzy, dzisiaj to będzie ten wspaniały odcinek. Co ty tam się pchasz, głupia transwestytko? Dzisiaj jest ten kolejny odcinek, w którym, o Jezu, 34, no zgłupiałaś, to ty szalejesz, 37, w którym udamy się na super zajebistą dużą wyspę. Sprzedane, bingo, o Jesus, jakby, o rany. 85% akcji, także idziemy do Antoniego. Tylko zanim pójdziemy do Antoniego, skoczmy do baru, bo może tu coś będzie niskich cen, 0,68. O, 1,03 po prawej stronie, Bierim. Kredyt o 50% Bierim. I wyższa, niższa. Wyższa, niższa. Wyższa. Dobra. Strzel ptaka. Gdzie jest ptak? Tu jest gołąb. No nie mogę w niego strzelić. Jest ptak. Odstrzał turkawek. Osiągnięcie zdobyłem. No dobra. Strzeliłem w ptaka. No okej, teraz możemy... W prawej mamy cenę ustaloną. Mamy niższy kredyt. Idziemy na bonusową wyspę. Jezu, aż z wrażenia mi kredki spadły. Szybko, Maciej, szybko! Od razu wszystko idzie tu i bierzemy od nich jeszcze 900, tak. Puszczamy kretów ile się da. Bierzemy kredyt, bo mamy zniżkę na kredyt. I szukamy. Jest magma. To jest magma czy ropa? To jest magma. Tu jest jeszcze gaz. Jezu, tu są jeszcze gazy. O Jezu, co tu się dzieje? Silosy. Boziu, ja zapomniałem, co tu jest grane na tej mapie. Na tej mapie jest przecież dramat. Na tej mapie jest dramat. Konie, konie, szybko konie, bo konie muszą to szybko sprzedawać. Ja zapomniałem, że na tej mapie to jest istna, istna dramaturgia. Bier im ten gaz. Bier im wszystko. Trafiłeś na skałę, na żadną skałę. Skały srały, a Maciej dalej kopały. Sprzedawać. Sprzedawać.
Gazy bierzem, wszystko bierzem, co się da. Wydobywać, arbeiten. Jezu, stopery, wszystko zgłupiało. Dobra, mamy już maksa koni, mamy wszystko, zbieramy pieniądze. Okej. Zbieramy pieniądze. To podłączamy do magmy. Zamieniamy w gaz. To podłączamy do magmy, idziemy do ropy, idziemy do ropy, idziemy do ropy. Pogrubiamy, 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 pogrubiamy. Idziemy do ropy, idziemy do magmy, idziemy do ropy. <laughs> Jezu, idziemy do ropy, idziemy do czegoś tam jeszcze, co tutaj jest. Kolejna ropa. Idziemy do ropy. Te rury to byśmy pogrubili. Odłóżmy trochę tej ropy. Możemy w ciemno stawiać te silosy, bo tutaj tej ropy jest tyle, że my na pewno je załadujemy. Dobra, wypadałoby coś popogrubiać. I szukamy dalej ropy, co? Magma, ropa. Zamykamy źródełko, idziemy do magmy. No co to tak zgłupiało nagle? Kompletnie nie wiem, co się teraz wydarzyło. Aha. No świetnie, nic się nie wydarzyło. To świetna sprawa nam się wydarzyła.
Świetna sprawa nam się wydarzyła. Po prawej otwarte. Co po prawej otwarte? No ale tu było... A, to było zamknięte. Okej. Wszystko jasne. Wszystko jasne, jak słońce. Tu nie zdążyłem, ale to się nic nie dzieje. Pod powierzchnią masz dwie ropy jeszcze, spoko. Jak znam życie, jedna jest tutaj, a jedna jest tutaj. Jak znam życie. Tu jeszcze mam jakieś ropy gdzieś. Tu jeszcze mam ropę. Tu jeszcze mam ropę. Dobra, czy gdzieś się ropa kończy? Dobra, musimy trochę sprzedać. Dobra, odkładamy. Gdzie się ropa kończy, żebyśmy mogli ją podgrzewać? Tu. No to połączyć z tym trzeba. I to połączyć z tym. Oh my god, co tu się dzieje? Ja już tu zgubiłem orientację w terenie 10 godzin temu, moi kochani. 10 godzin temu zgubiłem orientację w terenie.
10 godzin temu zgubiłem orientację w terenie. Ale robię jakieś gazy, nie jest źle, co? Lewa strona na dole kończy się ropa. Gdzie? <laughs> Gdzie? <laughs> Powiedz mi, gdzie się kończy ta ropa? Tu na górze się skończyła, ale na dole to nie. <laughs> Sprzedajemy, sprzedajemy. Sprzedajemy, sprzedajemy, żeby wycieków nie robić. Dobra. Jeszcze spuśćmy trochę. Dobra, odkładać do silosów. Teraz dalej, gdzie tu się ropa będzie kończyć? Nigdzie. Tu robimy gaz, tu robimy gaz. Tu robimy gaz. Tylko jakoś by się przydało jeszcze do tej magmy jakieś rury popodprowadzać. Żeby więcej prąda było. Tu jest jeszcze gaz. Sam z siebie. Tu jest jeszcze ropa. Sierpień. Tu jest jeszcze ropa wszędzie. Dobra, czy gdzieś nam się w takim luźnym miejscu kończy ropa? Nie widzę. No tych gazów, co mamy, to chyba nam wystarczy nawet, co? Przecież nie ma tu żadnego takiego tłuściocha.
Takiego byczego. Lewa strona kończy się pod magmą. Tu? Nie wiem, czy to już się nie skończyło. To już się skończyło. To już się skończyło. Dobra, musimy trochę sprzedać, bo konie się zapełniają. Lewa dalej, mówisz tu? Tu będzie mi ciężko coś tutaj ogarnąć z tymi tematami, chociaż nie będzie tak źle, bo zrobię tak i tak. No to połączę z tym. Jak nie zamknąłem? No zamknięty jest. Zamknięty jest i się robi gaz. A oto... Ten obok lewej, dobra, ten drugi lewy, tak? Ten drugi lewy. Porzo. W porzo, ten drugi lewy, dobra, to połącz przez magmę z tym. To zamknij. Wyciągaj. Typie to. Sprzedaj trochę. Dobra. Okej. Okej. Tu jeszcze coś chłopak płacze. Się zaraz będę śmiał, jak to będzie tu na samej górze. Nie, to gdzie on tu? Za czym on tu płacze? Nie wiadomo, za czym on tutaj płacze. Nie mam zielonego pojęcia, gdzie on tu coś widzi jeszcze. Może tu? Aha, tu płaczesz. Dobra. Wrzesień, kurde, ale się dzieje, to już nie 3 ropy i 2 gazy na każdej mapie na krzyż. No. To jest w ogóle mapa bonusowa, nie? Bo znalazłem wszystkie skarby TH Sim i to jest mapa bonusowa, z której próbujemy wyciągnąć rekordowe pieniądze, nie?
Dobra, stop. <clears throat> Zaraz będą wycieki, zaraz będą wycieki. Ale ja coś za mało tej ropy mam. Już jest październik, tak? Wiecie, co ja zrobię? Ja już po prostu zacznę coś tutaj działać. Bo ja nie chcę posprzedawać po 1.07. Ja już tu zacznę coś działać. Problem jest w tym, że jak zamknę zawory, to będzie lipa, nie? Jak nie wydobędę całej ropy. No ale już muszę zamknąć te zawory. No to jedziemy, żeby było 200k, co? To jedziemy. Elo. No, coś mi tutaj spowolniła moja cena.
Zaraz przyspieszy. Dobra, jedziemy po piątce, bo tu już nie ma co czekać, gaz się zaraz skończy. Jedziemy, moi drodzy. Konie sprzedają. Ile kredytu miałem w ogóle? Z 10 tysięcy? 12 tysięcy tylko. Idziemy na rekord, moi drodzy. Idziemy na rekord. Żeby konie to szybko sprzedały. Zamykamy to, zamykamy to. Niech tylko przytrzymuje trochę. Ej, bo zaraz nam cena zacznie spadać. Halo. Konie. Otworzyć szyby, jak skończysz sprzedawać. A otworzyć szyby, jak skończysz sprzedawać. No mi się już gaz skończył. Otwórz szyby na chwilę. O Jezu. Jeszcze wydobycie idzie. Ale cena strasznie zaczyna spadać. <laughs> Zaraz wyciek będzie. Zaraz będzie wyciek. <laughs> Zaraz będzie wyciek. Czy my to nawet jesteśmy w stanie sporo wydobyć tego jeszcze, nie? O Chryste. No i sobie tak wydobędziemy resztę, co mamy, nie? To możemy jeszcze sobie otworzyć, żeby szybciej to wydobyć. I sprzedać to nawet za grosze, nie? Jak znam życie, nie wydobyliśmy całości mapy. I co wy na to powiecie, moi drodzy? Cała ropa wydobyta, cały gaz wydobyty? Co wy na to powiecie? Co wy na to powiecie? GG, moi drodzy, GG. I co? Gdzie są oklaski? Gdzie są brawa? Gdzie są hashtag Maciej, ty bogata suko w komentarzach na YouTubie ma się pojawić? 270 tysięcy. Wydobyliśmy wszystko, co się dało. Wyrobiliśmy się elegancko w czasie na koniec jeszcze. Narobiliśmy gazu, zrobiliśmy dobre ceny. Good price for me i good price for you. I co, malkontenci? I co? Nie wstyd wam, nie wstyd wam. Ty, ta jakże musi być wam wstyd. No.
I jak się zdobywa skarby, to się zarabia 270 tysięcy, jak się jest cieciem, to się ma 0. Ha, ha, ha. Aukcja terenu, porady burmistrza, aukcja terenu. Ale to już, moi drodzy, w kolejnym odcinku, bo tutaj już dość długi ten odcinek nam z łapką wyszedł. W następnym odcinku zagramy sobie dwie krótkie mapki i będzie koniec Turmoila. Także dzięki wam serdecznie za ten odcinek, trzymajcie się, siemanko i pa pa!